Siemanko ludziska, jestem Shiba i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Classic. Tak jest, kolejny odcinek. Jak widzicie, akurat wracam ze zbiorów. O, i póki tutaj jestem, tak, póki tutaj jestem, to wam pokażę, że oświetliłem ten most. Jak widzicie, jest na każdym z takich tutaj, no tutaj nie ma, na to logiczne, tak. No ale jest generalnie na każdym tak od boku. I tak samo jest po drugiej stronie. Jak widzicie, po każdym jest pochodnia po prostu z boku i ten most jest po prostu dobrze widoczny z daleka. Tak samo jest, jeżeli chodzi tutaj. Tutaj tak samo go oświetliłem i zniszczyłem ten dirt poza odcinkiem. No a tak poza tym, jak widzicie, rozświetliłem trochę bardziej symetrycznie okolice tutaj, żeby to trochę lepiej wyglądało. I co robimy w dzisiejszym odcinku? Mam kilka planów, ale zanim te plany zrealizuję, muszę zobaczyć, co tutaj mam. Mam tutaj ciekawe rzeczy. Okej, dobra. W dzisiejszym odcinku mam dwa plany, dlatego ten odcinek nie będzie też za długi, bo generalnie mam wszystko rozplanowane. Konsekwencją tego jest to, że będzie na pewno timelapsik. I zaraz zrobię cięcie, żeby uporządkować sobie ekwipunek. Więc teraz zrobię to cięcie i po cięciu się zobaczymy, jak ja będę miał już wszystko uporządkowane. I dowiecie się, co w dzisiejszym odcinku robimy. Dobrze, wróciłem. Także tak, w dzisiejszym odcinku mam w planach w końcu zrobić coś tutaj, w tym miejscu. A mianowicie w tym miejscu przekopać się na wylot. Tak, dokładnie. I w tym miejscu powstanie wejście na, jak to się nazywa? Na molo. Na moje molo, na którym będę miał... Ach, te dźwięki. Moje molo, na którym będę... O, właśnie. Widzicie, nie mam na szczęście daleko. Tutaj będzie moje małe molo. Tak ładnie ogrodzone płotkami. Tutaj właśnie w planach mam, aby powstały. Tylko muszę coś sprawdzić, bo z tego co pamiętam jeszcze tego nie ma. Dokładnie, tego jeszcze nie ma, więc super. W planach mam, żeby tutaj powstało taka przystań dla moich łódek. A co za tym idzie? O, to sobie od razu przerobię. Możemy to zniszczyć. Myślałem, że będzie trochę więcej, tak szczerze, niszczenia i szczerze to cieszę się, że nie ma tego aż tak dużo. Tu myślę, że w takim razie całą tą ścianę skopiemy. I ona będzie po prostu z kobla. I oj, aż tutaj do samego końca, do tego miejsca. Chwila, bo tutaj było oświetlone, żeby się mopki nie respiły.
Dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Chciałem podziękować wam za taki super odbiór nowego filmiku na kanale, który się pojawił. Bardzo mnie to zmotywowało, żeby dzisiaj usiąść i nagrać faktycznie kolejny odcinek. I no niestety mam jeszcze takie trochę małe zamyślenie, kiedy pojawi się ten odcinek, który aktualnie dla was nagrywam. Duże, wielce nawet można by rzec prawdopodobieństwo, że ten odcinek pojawi się, no dzisiaj jest czwartek, więc no nie na pewno tego samego dnia, ale myślę, że nagrywam go w środę, kiedy zauploadowałem nowy film. Więc myślę, że najprawdopodobniej nowy film pojawi się albo w czwartek, albo w piątek. O, coś takiego. W czwartek albo w piątek. 3, 4. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jezu. Pojawi się nowy film dzisiaj i teraz uwaga, bo to jest bardzo ważne ogłoszenie. Jeden film pojawi się najprawdopodobniej w czwartek, drugi film najprawdopodobniej pojawi się w piątek, albo po prostu ten film, który dzisiaj nagrywam, pojawi się w piątek i w takim momencie w piątek wieczorem będzie stream, na którym chcę, uwaga, mogłem nie robić w sumie tylu patyków, bo przecież mam jeszcze płotki z ostatniego odcinka. Film, na którym pójdziemy do cave'ów. Znaczy nie film, tylko stream, na którym pójdę właśnie z wami do cave'ów. To przede wszystkim. Ale o, fajnie, muzyka minecraftowa. Ale oprócz tego chciałem też pozbierać trochę materiałów, więc na pewno będziemy kopali dalej ten. No generalnie będzie ciekawie. Ja zawsze robię ciekawe te, więc zapraszam z wielką chęcią. Możecie wpadać. Będzie tak jak zawsze ciekawie, będzie muzyczka minecraftowa, a tam jest trochę za głośna. O, i zabrakło mi 3 płotków, więc dorobię szybko te 3 płotki. Powinno mi... A, nie wystarczy mi tak. Czyli zostanie mi jeden płotek niestety. Wiem, że jeden opuściłem, trudno. O, tak. Tak właśnie chciałem, żeby to wyglądało. Nie chciałem tutaj wpadać, bo minus wpadania w tym miejscu jest taki, że muszę stąd jakoś wypłynąć. O, dobra. 2, 3. Tutaj będzie stone jeszcze. Możemy w ogóle zrobić tak i weźmiemy 2 stone'y. Nie, dalej jest za głośna ta muzyka.
O, teraz jest git. Ja ją pewnie przyciszę na audio, żeby wam aż tak nie przeszkadzała. O, super, dobra. I mamy przystań, którą chciałem zrobić. Jestem zadowolony, bo to jest jeden z standardów moich ogólnie filmów, że ja mam przystań, bo ja lubię pływać łódkami, szczególnie, że zobaczcie, mamy ogromny ocean i to trzeba jakoś zagospodarować i myślę, że taki ocean będzie dobrym pomysłem. A, no i tak, coś tutaj, chciałem zrobić taki lekki daszek, tak jakby. No tak myślę, z desek by go zrobić. Można to zrobić z desek i nawet mam pomysł, jak to zrobić. W przyszłości będą po prostu tutaj półpłytki deskowe. Na razie ich nie mamy jeszcze. Ale mam dobre wieści. Jesteśmy w alpha 1.2.5. Na ostatnim odcinku wam nie dałem w ogóle, co się zmienia. Nic się nie zmienia generalnie już na tych wersjach. Jedyne co to są naprawiane jakieś tam mało znaczne bugi, ale na to nie zwracamy uwagi, tak? Interesują nas prawdziwe zmiany, a takowe będą dopiero w becie, którą będziemy mieli za dwa odcinki, czyli najprawdopodobniej na streamie. Bo pewnie tak zrobię, że faktycznie w międzyczasie zrobię ten jeden odcinek. Na streamie będzie już beta. I przy okazji, no nie będę robił całego przeglądu bety, bo to chcę zostawić jednak na odcinek, ale może zaczniemy poszukiwać już rzeczy z bety. Taki jest przynajmniej plan. Teraz ten wstępny. Tak. To mi się podoba. Takie zagospodarowanie. Będzie chyba lepsze nawet. No cóż, no jeden rodzaj drewna, jeden rodzaj desek. Wiem, że mogłem tutaj wskoczyć, ale trzeba sobie życie utrudniać. Dobra, tak, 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 tak. Wystarczy? Wystarczy. Super. O, i teraz tutaj sobie postawimy pochodnie dodatkowo. I tu. Dobra, super, pięknie to wygląda. Jeszcze można postawić pochodnie na tym. Tak, pochodnie są ważną częścią moich budowli, ponieważ żeby wszystko miało ręce i nogi, i to musi być światło, żeby nie było mobów. No, w przyszłości nie będziemy mieli takich problemów, bo faktycznie te moby będą się respiły przy poziomie światła 0, ale to dopiero za x odcinków, bardzo wiele odcinków w dużym skrócie, bo jak wiecie, przed nami jeszcze bardzo dużo wersji 1.1, 1.0, 1.1, 1.1, 1.2.3. Także no jak widzicie sami, jest tego dużo.
No i co? Dobra. O, godzina. Mamy noc, więc to będzie idealny moment, żeby powiedzieć, co robimy przez resztę filmiku. Jak widzicie, mam łopaty. I w ostatnim filmiku powiedziałem, że chciałem zrobić jakże dla mnie ważną rzecz, czyli zrobić rzeczkę i to zrobię dzisiaj. Natomiast rzucę wam po prostu timelapsa, żebyście nie musieli patrzeć, bo to jednak zajmie długo rozkopywanie tego. Ale chcę, żeby to było na filmiku, więc zobaczycie sobie timelapsika, jak rozkopuję. Musimy sobie zrobić więcej wiaderek, a w zasadzie to dwa wiaderka potrzebujemy, myślę tak przynajmniej trzy nawet. Filmik, timelapse tego, jak rozkopuję. I teraz uwaga, żeby jeszcze nie być gołosłownym, to wpadłem też na kilka innych pomysłów przy okazji powstawania koncepcji ostatniego Minecraft Classic. Jak możecie dobrze pamiętać, mówiłem dość sporo o pomniku Technoblade'a. Potem wybudowałem tą sztuczną górę i tam chciałem to zrobić i chcę was pocieszyć, że w tym sezonie to powstanie. Mam już koncept, natomiast chciałbym, żebyście dali znać, chociaż wątpię, że dacie znać w komentarzach, bo raczej mało osób, znaczy ogląda sporo osób, ale wątpię, że ten, więc w tym momencie pokażę wam się tutaj na ekranie. O, drzewka wyrosły, ale super. Dobra, poczekajcie, to jeszcze takie same wyrosły, to wyrównamy je tu. W tym momencie pokazuje wam się ankieta i odnośnik do tej ankiety. I chciałbym, żebyście po prostu zagłosowali w ankiecie. One jednak nie są takie same. Dobrze, to może jeszcze raz. W tym momencie, właśnie w tym momencie pokazuję wam się odnośnik do ankiety i chciałbym, żebyście zagłosowali w ankiecie, czy chcecie, aby ten pomnik Technoblade'a, bo tak chcę zrobić ten pomnik, powstał w tym momencie, w sensie na tych wersjach, czy poczekać, aż będą nowe wersje i mieć więcej materiałów, ponieważ generalnie mój plan na tą główkę jest prosty. W którymś miejscu w skale, jeszcze zobaczymy, czy tu, czy może gdzieś tam, czy na przykład tutaj od boku. Chciałbym, żeby był wyryty z kamienia właśnie taki prosiaczkowy ryjek ze złotą koroną. Co prawda koronę uzupełnimy z kolorowymi barwnikami dopiero, w sensie wełną zakoloryzowaną, jako wiecie, różne te, dopiero w becie, tak, bo wtedy dochodzą kolorowe wełny, ale już myślę, że w następnym odcinku moglibyśmy się tym zająć. Na przykład tutaj jest fajne miejsce na to, myślę, że mogłoby to super wyglądać.
Dlatego zachęcam do głosowania. W zależności od tego, jak zagłosujecie, to tak zrobię. No i jaki teraz plan przed timelapsem? Jak widzicie, tutaj będę chciał zachować, żeby był taki lekki górkę, ale tutaj chcę, żeby była na spokojnie taka szeroka rzeczka, żeby ona sobie wpływała. Więc będziecie mogli zobaczyć, jak mi to pójdzie. W tym momencie postaram wam się też w miarę możliwości rozjaśnić, bo domyślam się, że nic raczej nie widzicie w tym momencie. Myślę, że jak tutaj już jest, to właśnie na takim poziomie chciałbym, żeby tu to już był brzeg, co nie? O, mogę tak pochodnie co najwyżej postawić. Dobra, ja się biorę za kopanie, a was zapraszam do słuchania muzyczki i oglądania timelapsa z kopania.
Okej. Udało mi się utworzyć coś tutaj, jak widzicie. No myślę, że to teraz wygląda o wiele lepiej, bardziej naturalnie niż wcześniej. No i jeszcze zostało mi najgorsza chyba część z tego wszystkiego, czyli usuwanie dna. W sensie, żeby to nie była prosta rzeka, tylko żeby faktycznie to było, myślę, że na dwie kratki, że można się zanurzyć, to tak minimum. Więc jeszcze trochę kopania mi zostało. Jak widzicie, są lepsze narzędzia żelazne jeszcze niż kamienne. Niestety bardzo późno się o tym przekonałem i chyba mi gdzieś zniknęło 10 pochodni, <laughs> które zostały w wodzie. <laughs> Były tam momenty, gdzie było ciemniej, postaram się wam to w miarę możliwości rozjaśnić na audio, znaczy w montażu. Wydaje mi się, że powinno mi się udać i w momencie, kiedy w ogóle budowałem sobie jeszcze, zacząłem to miejsce i tak sobie pomyślałem, że ale by tutaj pasował jakiś ten taki jak wodospad. I nie wiem, czy on nie powstanie, ale to już właśnie bardziej poza odcinkiem, żeby był efekt wow na kolejne odcinki. Zobaczymy. Udało mi się pozbierać trochę dirta, to też zaleta do wyrównywania jakiejś czy powstawania gór. No i co? Ja się teraz zabieram za wyżłobienie tutaj dna. Potrzebuję, żeby jeszcze to dno wyżłobić. No i zobaczymy, co potem. Także kolejny timelapsik i zaraz się znowu widzimy.
Okej, wróciłem. Tak, <clears throat> już pozbieram ten dirt z wami. No jak widzicie, udało mi się w miarę, to myślałem, że dłużej to potrwa. Nie trwało aż tak długo. No co prawda chciałem pogłębić na jeszcze jeden poziom, ale to już zrobię najprawdopodobniej poza odcinkiem. Jak wiecie, już widzicie, że jest ciemno. Nie chcę, żeby było ciemno dla was, więc no. Według mnie wygląda to teraz tak o wiele lepiej. Wy nie widzicie teraz, chociaż powinniście widzieć, jeżeli mi się to uda zrobić na audio, to powinniście na pewno widzieć, że to wygląda dobrze pod wodą. W sensie wygląda bardzo naturalnie. No cóż, nie zostało mi nic innego, jak podziękować wam za to, że byliście na dzisiejszym odcinku i zapraszam was do kolejnych odcinków z naszej serii Minecraft Classic. Najprawdopodobniej pojawi się jeszcze jeden odcinek. Zobaczymy, czy to już będzie związane z głową Technoblade'a, czy jeszcze nie. Aczkolwiek tak, na pewno on się pojawi w niedalekiej przyszłości, dlatego komentujcie, subskrybujcie, czerwony magiczny guziczek i zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków z naszej serii Minecraft Classic. Cześć!